Cześć, dobry wieczór. Witam Was czternastego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku z wrocławskiego Parku Szczytnickiego. Wróciłam niedawno z podróży do Finlandii i muszę przyznać, że yy, powitanie z polskimi grzybami bardzo satysfakcjonujące, dające dużo radochy, bo trafiłam dzisiaj na rzadki gatunek grzyba, na maślaczka rubinowego i to w sporych ilościach, ładne, młode owocniki. Jest to moje trzecie już spotkanie z tym rzadkim gatunkiem grzyba, to znaczy trzeci sezon, w którym trafiam na maślaczki rubinowe. Właściwie jak trafiłam na te maślaczki rubinowe, to na początku planowałam nie nagrywać filmiku, bo ja już z tym gatunkiem grzyba zdążyłam się zapoznać i na kanale jest filmik o maślaczkach rubinowych, ale zauważyłam, że z czasem jednak przybywa nowych widzów na moim kanale i mam wrażenie, że nie wszyscy sięgają jakoś wstecz do filmików z poprzednich lat, a jak wrzucam na nowo filmik o gatunku grzyba, o którym już coś tam mówiłam, którego pokazywałam, to zawsze są nowe, entuzjastyczne komentarze, dużo radochy, także myślę, że i tym razem warto będzie pokazać maślaczki rubinowe jeszcze raz, zwłaszcza że w tym roku, w tej chwili dzisiaj tutaj udało mi się trafić na sporo owocników koło siebie i wszystkie są ładne i młode, więc lecimy, oglądamy maślaczki rubinowe. Zapraszam. Te namierzone maślaczki rubinowe rosną w bardzo ruchliwym miejscu, więc czuję się trochę niekomfortowo gadając do siebie i wymierzając sobie prosto w twarz yy, smartfona, no ale dobra, czego się nie robi, żeby pokazać ciekawy gatunek grzyba. Dodam jeszcze, zanim pokażę yy, maślaczki rubinowe, że są to grzyby rzadkie, ale mimo tego nie pod ochroną i są to grzyby jadalne. Tak jak już wspominałam na początku filmiku, to już mój trzeci sezon z maślaczkami rubinowymi w Parku Szczytnickim we Wrocławiu, ale jeszcze nigdy nie trafiłam na tak wiele owocników w jednym miejscu, do tego takich ładnych, jędrnych, młodziutkich, świeżutkich, kolorowych, więc tym bardziej myślę, że warto je pokazać. Z reguły jednak trafiałam na takie już podsuszone, nie pierwszej świeżości. A tu proszę bardzo, dzisiaj takie znalezisko. Są to raczej malutkie grzyby. Tu co prawda mamy młodziutkie owocniki, ale one potem wcale nie osiągają jakoś szczególnie większych rozmiarów. Tutaj dla porównania macie średniej wielkości ksantopusa.
I tak wyglądają nasze maślaczki rubinowe. Jak chodzi o wygląd, to na pierwszy rzut oka nie robią jakiejś szczególnej furory, jakiegoś wrażenia, bo kolor kapelusza z wierzchu nie rzuca się jakoś szczególnie w oczy. Jest po prostu taki beżowawy, może z lekko różowym zabarwieniem. Natomiast całą estetyczną robotę robi yy, wygląd maślaczka rubinowego od spodu. Faktycznie ten kolor jest naprawdę uroczy. Taki rubinowo-różowy. Fuksjowy, trudno powiedzieć, no ale zdecydowanie różowy. No tutaj też zobaczycie, jaki malutki jest to grzybek i jak wygląda od spodu. Przeniosłam go trochę bardziej do słońca, żeby pokazać Wam ten intensywny różowy kolor. Bardzo ładnie wygląda. Jeszcze sobie zobaczmy, jak wygląda w przekroju. Też fajnie się prezentuje. Jak widzicie, u góry jest bardziej różowy, potem trzon żółty i ku dołowi robi się coraz bardziej intensywnie żółty. W żaden sposób się nie przebarwia. Tak wygląda maślaczek rubinowy w przekroju. To sobie jeszcze raz rzućmy okiem na tą grupkę młodziaków. I jeszcze za chwileczkę pójdziemy do miejsca, w którym rósł starszy owocnik, taki spękany. To też Wam pokażę, jak się zachowuje właśnie w ciepłej, właściwie gorącej pogodzie. Rośnie w miejscu, gdzie są przede wszystkim dęby, dokładnie pod dębem. Jest tutaj też trochę kasztanowców. Także jak chodzi o środowisko, to takie. Udało mi się namierzyć jeszcze ten bardziej rozwinięty owocnik. Jak widzicie, kształt kapelusza tutaj jest spłaszczony, a nie taki wypukły jak u tamtych maluchów. Też skórka kapelusza jest spękana. Pewnie upały dały mu popalić.
No i jeszcze ostatnie spojrzenie na te rubinowe spody. Zresztą w sumie nie wiem, czy to jest rubinowy, czy się po prostu sugeruje nazwą grzyba. Jakiś taki fuksjowy czy malinowo-różowy z domieszką fioletu. Wiecie, jak to z tymi kolorami. W każdym razie oczywiście spód jest najciekawszy u tego gatunku grzyba. No dobra, to pozdrawiam Was, trzymajcie się, zapraszam też na inne filmiki na pieprznikowym YouTube'owym kanale i na mojego bloga pieprznik kropka p l.
Kolejny raz mam nauczkę, żeby absolutnie nigdzie nie chodzić bez aparatu, aż mnie korci, żeby porobić jakieś fajne makrofoty maślaczków rubinowych na bloga pieprznik kropka p l, no ale wygląda na to, że będę jutro musiała tutaj wrócić. No, kto by się spodziewał. Myślałam, szczerze mówiąc, że jeszcze ich nie będzie. Wydaje mi się, że w poprzednich latach widywałam je raczej później, a tu proszę bardzo, czternasty dzień czerwca, czyli ledwie połowa czerwca, a maślaczki rubinowe już w Parku Szczytnickim szaleją. No dobra, to w takim razie życzę Wam przyjemnego wieczoru lub miłego dnia, zależy kiedy oglądacie ten film i tak jak mówię, zapraszam na inne filmiki. Myślę, że dla każdego znajdzie się tutaj coś miłego. Trzymajcie się, heja, dobranocka.